Gasparon. Koniec miłości. Przemiana.
Boyfifty.
Nastąpił we mnie od kilku miesięcy koniec miłości. Pojawiały się te moje uczucia krótkotrwałości. Mam nadzieję, że znajdę kiedyś lepszą kobietę w przyszłości. A w moim skromnym życiu moje kolory nadają dużo barwności. Nie pojawia się w ogóle u mnie już dużo smutku, uczucie miłości zaś przybędzie do mnie powolutku. Nie zamartwiam się starymi moimi dawnymi związkami, zaś aby zabić czas, zajmuję się swoimi obowiązkami. Patrzyłem wcześniej na świat przez różowe okulary, ale już tak nie patrzę i zamierzam robić swoje inne zamiary. Na swojej drodze dokonuję po raz ostatni swojej przemiany. Lecz nie zawsze byłem przez niektórych pomijany. Kilka razy przez te nieznośne uczucie byłem raniony. Zaś wspomnienia, które mnie z nią dotykają, bywam wzruszony. To wszystko, co mam w sobie, już często tym jestem zmęczony. Yo.
Yo, ta, weź to sprawdź, byku, ta. No bo ci niektórzy mówią, że ta miłość się skończyła, tak mi tutaj mówią, że miłość się skończyła, ta miłość się skończyła, już jest koniec, wielki koniec, bo mojego kumpla zostawiła dupa, ta tu wszyscy mówią, że to wszystko się skończyło, to już muszę wszystkich, kurwa, pocieszyć po kolei, tutaj, kurwa, ustawia się ta lista, taka lista wielka, wielka, wielka lista, moich braci ciągle pociesza, bo ich dupa ciągle zostawia, to już, kurwa, wszystkich pocieszam, wszystkich tu pocieszam, wszystkich tu pocieszam, byku, znajdziesz lepszą, ta, weź się nie przejmuj, taką ta, znajdziesz na pewno kiedyś w przyszłości swoją przyszłą, piękną żonę. A ta była jakaś spieprzona, jakaś zła, jakaś zła. Się w ogóle nie przejmują, bo znajdziesz lepszą, ta. Znajdziesz, byku, lepszą i weź się nie przejmuj, znajdziesz tu na pewno swoją przyszłą laskę. A to jest już na pewno wielki koniec, no bo ciągle, kurwa, żyletka i wszystko nic innego. Ta żyletka, taki nóż, te szkło jest na twoim pierwszym miejscu, byku. To była moja przeszłość. Dzisiaj stoję i nagrywam sobie rapsy, ta. Kiedy żyletka, szkło i nóż. Dzisiaj mikrofon, słuchawki, ta. Jo.